Lo, I am with you always, even to the end of the age.
Moje dziecko, jestem zawsze z Tobą, nawet po wieki wieków.
Now, I used to preach when I was a young man that this was the greatest promise
Kiedy byłem młody, zwykłem głosić, że to była największa obietnica Boża.
until I woke up and I saw that this is no promise whatsoever.
Dopóki się nie obudziłem i nie zobaczyłem, że to nie była żadna obietnica.
This is a statement of fact.
To było raczej stwierdzenie albo fakt, za którym nie idzie żaden warunek.
There is no condition. No condition.
Bez żadnych uwarunkowań.
Jesus says, I am with you always.
Jezus powiedział: jestem z wami zawsze.
Always.
Zawsze.
This began to sink into my spirit.
To zaczęło przetapiać się w moim duchu.
I am with you always.
Ja zawsze jestem z tobą.
And then I realized our prayers are often so wrong.
Wtedy sobie uświadomiłem, jak nasze modlitwy często są niewłaściwe, mimo że mogą być najszczersze.
They may be very sincere. I'm not touching on that.
Nie chcę dotykać tego tematu i nie chcę krytykować nikogo.
And I'm not criticizing anyone. I'm just saying oftentimes our prayers are wrong.
Ale po prostu chcę podkreślić, że nasze modlitwy są niewłaściwe.
Our prayer is wrong.
Źle się modlimy.
When we as children of God pray, Jesus, please come into our midst.
Często jako wierzący modlimy się: Jezu, Duchu Święty, proszę przyjdź i bądź między nami.
Nobody in his right head will ask somebody to come who has never left you.
Ale nikt przy zdrowych zmysłach zaprosiłby kogoś, by przyszedł, kto nigdy nas nie opuścił.
And I suddenly began to realize I don't need to pray like that anymore.
I wtedy nagle sobie uświadomiłem, że nie muszę się tak więcej modlić, bo Jezus jest ze mną.
Jesus is with me. I may not always feel it, but my feelings can lie.
Może nie zawsze mogę Go czuć, ale moje uczucia mogą kłamać.
But Jesus never fails.
Ale Jezus nigdy się nie myli.
And when he is with me, as he says,
I kiedy On jest ze mną, tak jak powiedział, wtedy nigdy nie muszę Go prosić, żeby do mnie przyszedł.
I never need to ask him to come. He is with me right here, right now.
On jest ze mną tutaj, w tej chwili.
It is true.
Tak, to prawda.
I sometimes don't feel him.
Czasami Go w ogóle nie czuję.
Shall I tell you what I do then? Do you want to know?
Czy mam wam powiedzieć, co wtedy robię?
I appropriate his presence by faith.
Wtedy dosłownie przywłaszczam sobie Jego obecność przez wiarę.
I say, Lord, here it is written, lo, I am with you always.
Mówię: Panie, tak jest napisane. Moje dzieci, jestem z wami na zawsze.
Thank you for being here.
I dziękuję Mu za to, że jest ze mną.
Thank you for standing with me.
Dziękuję, że ze mną zostałeś.
Thank you for working through me the wonderful works of God.
Dziękuję, że używasz i pracujesz nade mną, aby dokonać swoich cudownych dzieł.
What about this begging and pleading and pleading and begging?
Co się dzieje z ludźmi, którzy cały czas błagają i proszą, domagają się?
Oh my God. No.
O mój Boże, nie!
I had a firm foundation.
Mamy w Nim mocny fundament, mam w Nim podstawę i jestem pewien, że Jezus jest z nami.
I have a firm foundation that Jesus is with us. Is the The only certainty we have, and many people are so uncertain of this sure certainty.
To jest jedyna pewność, którą mamy. Jednak wciąż tak wielu ludzi są tak niepewni tego podstawowego zapewnienia. Dlatego powiedz ze mną, Jezus jest zawsze ze mną.
Say, Jesus is with me always. If that sinks in, you'll never be the same again.
Jeżeli to zakotwiczy się w tobie, wtedy nigdy nie będziesz taki sam.
Jesus is faithful.
Jezus jest wierny.
Jesus is faithful.
Jezus jest wierny.
Absolutely faithful.
Absolutnie wierny.
Let me put it this way.
Pozwólcie, że powiem to w ten sposób.
When young people marry,
Kiedy młodzi ludzie się pobierają,
bride and bridegroom
kiedy razem pan i pani młoda przychodzą do kościoła, podchodzą do ołtarza
to the church, they walk through the aisle, and there at the wedding altar, they make their vow.
i tam dokonują swojej przysięgi małżeńskiej. Wielu z was tego dokonało i wiecie, jak to wygląda.
Many of you have done it. You know how it goes.
Na dobre i na złe, w doli i niedoli.
For better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and health.
W bogactwie i biedzie, w zdrowiu i w chorobie.
Now I see another picture.
A teraz widzę inny obraz.
I see you and Jesus coming down the
Widzę Ciebie i widzę Jezusa, który podchodzi do ołtarza.
hand in hand.
Widzę Jego ręce.
I see Jesus lift his hand.
Widzę, kiedy je podnosi.
And this is what he says.
I oto, co On teraz mówi.
For better, for worse,
Na dobre i na złe. W bogactwie i w biedzie.
for richer, for poorer, in sickness and health, I will never leave you.
W chorobie i zdrowiu. Ja cię nigdy nie opuszczę.
Jesus will never divorce you.
Jezus nigdy się z tobą nie rozwiedzie.
He is faithful.
On jest wierny.
First and foremost, he is faithful to himself because he cannot deny himself.
Po pierwsze i najważniejsze, On jest wierny sam sobie, ponieważ nie może zaprzeć się samego siebie.
He's always the same.
On jest zawsze taki sam.
Your maker is your husband.
Twój Stwórca jest twoim mężem.
This is what Isaiah said.
Oto, co mówi Izajasz.
And it all fits so beautifully.
To wszystko tak cudownie się dopasowywuje.
Jesus is with us always.
Jezus jest z nami zawsze.
Amen.
Amen. Wspaniałym faktem na temat świadomości ludzkiej jest fakt, że nawet jeśli świadomie nie wierzysz moim słowom, wewnątrz wciąż wierzysz w to, co tobie mówię. I nawet jeżeli odrzucisz prawdę, którą tobie mówię, jest ona zakorzeniona wewnątrz ciebie oraz przekonanie, które możesz próbować zakopywać w sobie przez wiele lat, które są niczym innym niż przeświadczeniem o tym, że Bóg jest prawdą, a On jest prawdą, którą Biblia nie pozwoli nam zapomnieć.
Not always have the permanent feeling.
Nie zawsze możesz mieć stałe uczucie.
We may not always have, yeah.
Nie będziesz miał zawsze stałych emocji, ale to, do czego dążymy, to zawsze chcemy mieć to samo pewne uczucie, że Bóg jest z nami, ale ta pewność musi iść krok w krok z zaufaniem,
What we actually want is to have a permanent feeling that Jesus is with us. But this permanency goes hand in hand with trust, with faith. Faith that appropriates his presence.
z wiarą, która toruje drogę Jego obecności.
And once that you know how to handle that, I'm telling you, you will find him faithful in the biggest things and in the smallest things.
A kiedy już będziesz wiedział, w jaki sposób to utrzymać, wtedy doświadczysz Jego cudownej wierności w tych największych i najmniejszych rzeczach, bo On jest zawsze wierny.
He's faithful. And because he is faithful, we can be full of faith.
A ponieważ On jest zawsze wierny, wtedy my zawsze możemy być pełni wiary.
When that hit me, changed me,
Kiedy ta świadomość mnie uderzyła, wtedy mnie także zmieniła.
changed me.
Naprawdę zmieniła.
What a mighty God we serve.
Jak wspaniałemu Bogu służymy.
You have that great, great privilege and honor to be in the full blast of all his blessings.
Masz tak niesamowity przywilej i zaszczyt, aby być w pełni chwały i cieszyć się Jego stałymi błogosławieństwami.
That is true for your business as well, in the name of Jesus.
I to jest także prawdą dla Twoich finansów w imieniu Jezusa.
That is true for your children as well, in the name of Jesus.
To jest także prawdą dla Twoich dzieci w imieniu Jezusa.
I've been speaking about Jesus.
Mówiłem o Jezusie.
Now let me speak about the Holy Spirit.
A teraz pozwól, że pomówię o Duchu Świętym.
All right?
Czy zgadzacie się?
So Jesus is saying here, and I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever.
Więc Jezus tu mówi: będę orędował do Ojca, a On da wam innego pomocnika, który na was zstąpi na zawsze.
Forever.
Na zawsze.
Forever.
Na zawsze.
Is that really written in the Bible?
Czy to rzeczywiście jest napisane w Biblii?
Yes.
Tak.
It's in our Bible.
To jest w naszej Biblii.
You see, first of all,
Widzicie, po pierwsze,
I used to think
zwykłem myśleć,
that the Holy Spirit fell on the day of Pentecost because they were all of one accord.
że Duch Święty zstąpił na apostołów w dniu Zielonych Świąt, ponieważ oni działali w pełnej harmonii, doskonałej unii.
They were perfect unity. And I heard many preachers preach when I was a youngster. They said, this is a precondition for the Holy Spirit to fall.
Tak wielu kaznodziei uczyło, kiedy byłem młody, że to było jedynym warunkiem dla Ducha Świętego, aby mógł na nas zstąpić, że to się wydarzy tylko, jeżeli będziemy operować w zgodzie i harmonii.
We must be all of one accord. We must all be in unity. Then we would have to wait another 1,000 years.
Gdyby to była prawda, wtedy byśmy prawdopodobnie musieli poczekać kolejne 1000 lat.
Until I read this.
Ale kiedy w końcu przeczytałem, że Jezus powiedział,
Here Jesus said, and I will pray the Father,
że ja będę się modlił do Ojca, a On da wam Ducha Świętego,
and he will give you the Holy Spirit, that he, the Holy Spirit, may abide with you forever.
który kto? Duch Święty zstąpi na was na zawsze.
So Jesus didn't say, you pray.
Więc Jezus nie powiedział, wy się módlcie.
I.
On powiedział, to ja się będę modlił.
We've got another thing we cannot brag about anymore.
Mamy kolejną rzecz, którą sami nie możemy się szczycić. Tu nie chodzi tyle o naszą zgodę, harmonię, a nawet naszą modlitwę, ale chodzi tu głównie o modlitwę Jezusa.
It's not our unity, it's not even our prayer. It's the prayer of Jesus. Jesus has prayed for you.
To Jezus się modlił za ciebie,
And the Father will always answer the prayers of his Son.
a Ojciec zawsze odpowie na modlitwę swojego Syna.
Say amen.
Powiedzcie amen.
And you receive the Holy Spirit because Jesus has prayed for you.
Teraz ty i ja przyjmujemy Ducha Świętego, ponieważ Jezus modlił się o ciebie.
Next thing, he will abide with you forever.
Kolejna rzecz. On zostanie z tobą na zawsze.
Forever.
Na zawsze.
So the Holy Spirit will be with you
Więc Duch Święty będzie z tobą.
and will take care of every situation for you.
I On zadba o każdą sytuację dla ciebie i na twoją korzyść.
And that is why it is so very important
Dlatego to jest tak bardzo ważne, aby każdy z was doszedł do poznania osoby Ducha Świętego, aby go w pełni poznać.
that each of us come to know the person of the Holy Spirit, to know him in his fullness, in order that we might experience
A aby go całkowicie doświadczyć, Jego pocieszenie, Jego pomoc, doświadczyć Jego siły, każdy z nas to, co potrzebuje, zwłaszcza w tych dniach, w których żyjemy.
that comfort, that help, that strength that we all of us need, especially in these days in which we are living. The purpose is not that you might get more of the Holy Spirit,
Celem nie jest, abyś zdobył więcej Ducha Świętego,
but the purpose is that the Holy Spirit might get more,
ale celem jest, aby Duch Święty zdobył więcej ciebie, to jest twego serca.
that your life will become controlled by the Spirit.
Aby twoje życie poddało się pod kontrolę Ducha Świętego.
Your character will be controlled by the Spirit.
Aby twój charakter był pod kontrolą Ducha Świętego.
That you will be led by the Spirit.
Abyś był prowadzony przez Ducha Świętego.
That you will walk in the Spirit.
Abyś chodził w Duchu Świętym i abyś był całkowicie wypełniony Jego Duchem.
And that you will be filled.
Jeżeli jesteś zachęcony tym, co właśnie usłyszałeś, to chcemy Cię zaprosić do naszego kanału na Facebooku Przeznaczeni do Zwycięstwa. Możesz tam zamieszczać prośby o modlitwę. Masz też możliwość modlenia się o innych, dzielenia się, wpisując komentarze pod prośbami innych użytkowników. Wiedz, że Każda modlitwa ma znaczenie i Twoja również.
Amen. Amen. Możesz dołączyć do nas, pisać także prywatnie, jeżeli masz jakiekolwiek pytania. Jesteśmy tu, aby Tobie pomóc, aby wskazać albo doprowadzić Cię do intymnej, najbliższej relacji z Jezusem. Amen.
Amen.
Możesz oglądać Jacka, Kamila, Asię, mnie, mamy Roberta i innych wspaniałych mentorów i przywódców, którzy zawsze będą się za Ciebie modlić. Amen.
Amen. Zapraszamy.
Pa, pa.